Wznawiam po przerwie obrady osiemnastej sesji Rady Gminy i przechodzimy do punktu dziewiątego. Przyjęcie informacji o kształtowaniu się wieloletniej prognozy finansowej Gminy Zaręby Kościelne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Bardzo proszę Pani Skarbnik.
Halo? Już słychać? <laughs> Halo. Informacje były przesłane, nie wiem, czy Państwo macie jakieś pytania do mnie? To były i dotyczące wieloletniej prognozy, i informacji z wykonania budżetu. Te materiały, które były wysłane razem z zaproszeniem.
Czyli do przyjęcia informacji nie macie Państwo pytań. Na komisjach było omawiane, więc nie było tu żadnych zastrzeżeń. Więc w takim razie przechodzimy do punktu dziewiątego. Kto jest za przyjęciem?
Głosowanie, głosowanie, głosowanie.
No tak, no dziewiąty punkt jesteśmy i, i to będziemy głosować. Kto jest za przyjęciem, proszę? Bo tu pani skarbnik wspomniała i przy okazji o punkcie dziesiątym, więc ja mówię, że pierwszy, dziewiąty punkt. piętnastu radnych za, przeciw nie widzę, wstrzymujących się nie widzę. Uważam, że informacja o kształtowaniu wieloletniej prognozy finansowej została przyjęta. Punkt dziesiąty. Teraz też otrzymaliśmy informację, ale bardzo proszę o odczytanie opinii przed tym przyjęciem.
Opinia Komisji Budżetu, Oświaty, Rolnictwa, Kultury, Sportu i Rekreacji w sprawie rozpatrzenia sprawozdania z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku, sporządzona w dniu dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Komisja w składzie Wiesław Dmochowski przewodniczący, Beata Kietlińska członek, Stanisław Pecura członek i Bożena Zakrzewska członek. Po zapoznaniu się ze sprawozdaniami z działalności jednostek organizacyjnych gminy, to co pan przewodniczący wspomniał, że była bez uwag, ale już w jednej opinii wszystko żeśmy zamieścili i po zapoznaniu się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku pozytywnie zaopiniowała zarządzenie podjęte przez wójta gminy w sprawie przedstawienia informacji o przebiegu wykonania budżetu gminy i planu finansowego instytucji kultury za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku. I opinia Komisji Rewizyjnej w sprawie rozpatrzenia sprawozdania z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku, też sporządzona w dniu dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Komisja w składzie Zygmunt Dąbkowski przewodniczący, Mirosław Jamiołkowski członek, Teresa Niemira członek, Zofia Skłodowska członek.
I również tak samo sprawozdanie bez uwag i po zapoznaniu się ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku pozytywnie zaopiniowała zarządzenie podjęte przez wójta gminy w sprawie przedstawienia informacji o przebiegu wykonania budżetu gminy i planu finansowego instytucji kultury za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku i podpisał przewodniczący komisji Zygmunt Dąbkowski. Przepraszam, tam nie odczytałam, że podpisał przewodniczący komisji Wiesław Dmochowski.
Dziękuję bardzo. Czy może ktoś jeszcze w międzyczasie ma jakieś pytanie? Nie widzę. W takim razie proszę o przegłosowanie przyjęcia informacji. czternastu radnych za, przeciw nie widzę, wstrzymał się jeden radny, a więc stwierdzam, że informacja z przebiegu wykonania budżetu gminy i planu finansowego Gminy Instytucji Kultury za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego roku została przyjęta. Przechodzimy do punktu jedenastego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej gminy Zaręby Kościelne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego.
Uchwała Rady Gminy Zaręby Kościelne z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmiany uchwały w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Zaręby Kościelne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Na podstawie artykułu dwieście trzydzieści ustęp sześć w związku z artykułem dwieście dwadzieścia sześć, dwieście dwadzieścia siedem, dwieście dwadzieścia osiem i dwieście czterdzieści trzy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja osiemset sześćdziesiąt dziewięć z późniejszymi zmianami, w związku z artykułem osiemnastym ustęp drugi punkt piętnasty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami, Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale numer czternaście łamane na sto jedenaście łamane na dziewiętnaście Rady Gminy Zaręby Kościelne z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Zaręby Kościelne na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego wprowadza się następujące zmiany. Pierwsze. Załącznik numer jeden. Wieloletnia prognoza finansowa otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer jeden do niniejszej uchwały. Drugie. Załącznik numer dwa. Wy-, wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie jak w załączniku numer dwa do niniejszej uchwały. Trzecie. Dołącza się objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące trzydziestego trzeciego. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Zaręby Kościelne. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Objaśnienie przyjętych wartości. Załącznik numer jeden. Wieloletnia prognoza finansowa. Dochody ogółem zwiększono o kwotę sto dwadzieścia osiem tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć złotych trzydzieści dziewięć groszy i wynoszą dwadzieścia milionów dziewięćset siedemdziesiąt dwa tysiące dwadzieścia dwa złote siedemdziesiąt cztery grosze, z czego dochody bieżące dziewiętnaście milionów dwieście czterdzieści jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt osiem złotych osiemdziesiąt jeden groszy i dochody majątkowe jeden milion siedemset trzydzieści tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Wydatki ogółem zwiększono o kwotę czterysta dwadzieścia osiem tysięcy czterysta czterdzieści dziewięć złotych trzydzieści dziewięć groszy i wynoszą dwadzieścia milionów dziewiętnaście tysięcy siedemset czterdzieści sześć złotych sześćdziesiąt siedem groszy, z czego wydatki bieżące szesnaście milionów dwieście dwadzieścia siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych czterdzieści dwa groszy i wydatki majątkowe trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych i dwadzieścia pięć groszy. Kwoty dochodów i wydatków zmniejszono lub zwiększono na podstawie otrzymanych pism w sprawie kwoty dotacji celowych, dokonano aktualizacji dochodów i wydatków bieżących i majątkowych w poszczególnych ich rodzajach. Załącznik numer dwa. Wydatki majątkowe w przedsięwzięciu pod nazwą Przebudowa i rozbudowa dróg w Zarębach Kościelnych zwiększa się łączne nakłady i limit w dwa tysiące dwudziestym roku o kwotę dziesięć tysięcy złotych. Zmienia się okres realizacji na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego drugiego i przenosi się limit w kwocie sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. W przedsięwzięciu pod nazwą Przebudowa ulicy Farnej w Zarębach Kościelnych zwiększa się łączne nakłady i limit na dwa tysiące dwudziesty rok o kwotę osiem tysięcy złotych. Zmienia się okres realizacji na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego i przenosi się limit w kwocie czterysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wprowadza się nowe przedsięwzięcie pod nazwą Utworzenie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Zarębach Kościelnych, okres realizacji lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego drugiego, łączne nakłady trzy miliony czterysta trzydzieści dziewięć tysięcy złotych, limit na dwa tysiące dwudziesty rok osiemdziesiąt trzy tysiące złotych, limit na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok trzy miliony sto dwanaście tysięcy złotych, limit na dwa tysiące dwudziesty drugi rok dwieście czterdzieści cztery tysiące złotych. W przedsięwzięciu pod nazwą Rozbudowa i przebudowa drogi gminnej Pętkowo Wielkie Zgleczewo Szlacheckie zmienia się okres realizacji na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego i przenosi się limit w kwocie jeden milion sto trzydzieści tysięcy z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego na dwa tysiące dwudziesty drugi. Rezygnuje się z przedsięwzięcia pod nazwą Rozbudowa i przebudowa budynku na potrzeby świetlicy gminnej na działce numer dwieście sześćdziesiąt pięć i dwieście sześćdziesiąt sześć w Zarębach Kościelnych, okres realizacji lat dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego, łączne nakłady siedemset dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści cztery złote i limit z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego w kwocie sześćset sześćdziesiąt osiem tysięcy w związku z wprowadzeniem przedsięwzięcia pod nazwą Utworzenie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Zarębach Kościelnych. Limit wydatków na przedsięwzięcia w roku dwa tysiące dwudziestym wynosi dwa miliony trzysta siedemdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych sześćdziesiąt groszy, w tym wydatki bieżące sto pięćdziesiąt siedem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dwadzieścia osiem groszy i wydatki majątkowe dwa miliony dwieście czternaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych i trzydzieści dwa grosze.
Dziękuję bardzo. Czy Państwo macie jakieś pytania do tego punktu? Nie widzę. W takim razie proszę bardzo o przegłosowanie. Jeszcze jedna osoba. piętnastu radnych za, przeciw nie widzę, wstrzymujących się nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu dwunastego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok.
Uchwała Rady Gminy Zaręby Kościelne z dnia trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty rok. Na podstawie artykułu osiemnastego ustęp drugi punkt czwarty ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja pięćset sześć z późniejszymi zmianami, ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych, Dziennik Ustaw z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pozycja osiemset sześćdziesiąt dziewięć z późniejszymi zmianami, Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian w budżecie gminy polegających na zwiększeniu planu dochodów o kwotę osiemdziesiąt tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden złotych trzydzieści dziewięć groszy, zwiększeniu planu wydatków o kwotę trzysta osiemdziesiąt tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden złotych trzydzieści dziewięć groszy. Drugie. Dokonuje się zmian w planie dochodów i wydatków zadań zleconych z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami. Trzecie. Dokonuje się zmian w załączniku inwestycyjnym. Czwarte. Dokonuje się zmian w planie wydatków na przedsięwzięcia realizowane w ramach Funduszu Sołeckiego w roku dwa tysiące dwudziestym. Piąte. Dokonuje zmian w załączniku dochodów i wydatków związanych z realizacją zadań wykonywanych na podstawie porozumień umów. Paragraf drugi. Po dokonaniu zmiany budżet gminy wynosi plan dochodów ogółem dwadzieścia milionów dziewięćset siedemdziesiąt dwa tysiące dwadzieścia dwa złote siedemdziesiąt cztery grosze, wydatki, dochody bieżące dziewiętnaście milionów dwieście czterdzieści jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt osiem złotych osiemdziesiąt jeden groszy, dochody majątkowe jeden milion siedemset trzydzieści tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote dziewięćdziesiąt trzy grosze. Plan wydatków ogółem wynosi dwadzieścia milionów dziewiętnaście tysięcy siedemset czterdzieści sześć złotych sześćdziesiąt siedem groszy, w tym wydatki bieżące szesnaście milionów dwieście dwadzieścia siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych czterdzieści dwa grosze i wydatki majątkowe trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych dwadzieścia pięć groszy. Paragraf trzeci. Plan dochodów i wydatków związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami wynosi sześć milionów dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt sześć złotych osiemdziesiąt osiem groszy. Paragraf czwarty. <clears throat> Ustala się przychody budżetu gminy w kwocie jeden milion siedemset dziewięćdziesiąt osiem tysięcy sto trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy z tytułu wolnych środków, o których mowa w artykule dwieście siedemnaście, dwieście siedemnaście ustęp drugi punkt szósty ustawy w kwocie sześćset pięćdziesiąt tysięcy, przychody jednostek samorządu ter-, terytorialnego z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu wynikających z rozliczeń dochodów i wydatków nimi finansowanych związanych ze szczególnymi zadaniami wykonywane, wykonywania budżetu określonymi w odrębnych ustawach. Jest to kwota jeden milion sto czterdzieści osiem tysięcy sto trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rozchody budżetu gminy w kwocie dwa miliony siedemset pięćdziesiąt tysięcy czterysta jedenaście złotych sześć groszy. Planowana nadwyżka budżetu, budżetu gminy w kwocie dziewięćset pięćdziesiąt dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt sześć złotych siedem groszy, która zostanie przeznaczona na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań z tytułu kredytów i pożyczek zgodnie z załącznikiem numer sześć. Paragraf piąty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf szósty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w trybie przewidzianym dla aktów prawa miejscowego. Uzasadnienie dokonanych zmian. <clears throat> Zmiany w planie dochodów. Zwiększa się plan ogółem o kwotę osiemdziesiąt tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden złotych trzydzieści dziewięć groszy. Dział osiemset pięćdziesiąt dwa Pomoc społeczna. Zwiększa się o kwotę sześć tysięcy dotację celową na wypłatę zasiłków stałych, o których mowa w artykule sto czterdzieści siedem ustęp pierwszy punkt dziewiętnasty ustawy z dnia dwunastego marca dwa tysiące czwartego roku o pomocy społecznej. Dział osiemset pięćdziesiąt cztery Edukacyjna opieka wychowawcza zwiększa się o kwotę dwadzieścia cztery tysiące czterysta czterdzieści sześć złotych, dotację celową na dofinansowanie świadczeń pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zgodnie z artykułem dziewięćdziesiąt d i artykułem dziewięćdziesiąt e ustawy o systemie oświaty. Dział osiemset pięćdziesiąt pięć Rodzina zwiększa się ogółem o kwotę cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt trzy złote, w tym dotację celową związaną z, z przyznawaniem karty dużej rodziny wynikających z ustawy o karcie dużej rodziny kwota szesnaście złotych, dotację celową przeznaczoną na opłacenie składek na ubezpieczenie zdrowotne za osoby pobierające niektóre świadczenia rodzinne oraz składek dla opiekuna na podstawie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanej ze środków publicznych kwota cztery tysiące pięćset trzydzieści siedem złotych. Dział dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska zwiększa się o kwotę czterdzieści pięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt dwa złote trzydzieści dziewięć groszy. O, dotacja na odbiór azbestu teren gminy Zaręby Kościelne. Zmiany w planie wydatków. Zwiększa się plan wydatków ogółem o kwotę trzysta osiemdziesiąt tysięcy trzysta pięćdziesiąt jeden złotych trzydzieści dziewięć groszy oraz przenosi się między działami, rozdziałami i paragrafami. Dział zero dziesięć Rolnictwo i łowiectwo. Zwiększa się o kwotę piętnaście tysięcy osiemset złotych wydatki bieżące i wynagrodzenia oraz dokonuje się przeniesień wydatków bieżących między paragrafami. Dział sześćset Transport i łączność zwiększa się ogółem o kwotę czterdzieści osiem tysięcy sześćset złotych z tytułu zmniejszenia wydatków na wydatki bieżące w kwocie czternaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt trzy złote pięć groszy, a zwiększa się wydatki majątkowe w kwocie sześćdziesiąt trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt trzy złote pięć groszy na zadanie pod nazwą Budowa wiaty przystankowej w sołectwie Kosucy, kwota dwanaście trzysta dziewięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć, zakup i montaż wiaty przystankowej w sołectwie Świerże, Świerże Kiełcze w kwocie jedenaście trzysta siedemdziesiąt siedem przecinek czterdzieści dwa, Zakup i montaż wiaty przystankowej w sołectwie Gaczkowo w kwocie dziesięć tysięcy pięćset, przebudowa i rozbudowa dróg w Zarębach Kościelnych dwadzieścia tysięcy złotych, przebudowa ulicy Farnej w Zarębach Kościelnych dziewięć tysięcy złotych. Dział siedemset Gospodarka mieszkaniowa zwiększa się ogółem o kwotę sześćdziesiąt osiem tysięcy pięćset złotych, w tym dokonuje się przeniesień wydatków bieżących między paragrafami, przenosząc na wydatki majątkowe w ramach Funduszu Sołeckiego w przedsięwzięciu pod nazwą Zakup i montaż altany w sołectwie Skłody Średnie, zakup i montaż altany w sołectwie Skłody Średnie, remont budynku po szkole podstawowej w Zakrzewie Kopikach, przedsięwzięcie pod nazwą Zakup dział, działki w Pułaziu zmniejsza się o kwotę trzy tysiące sto sześćdziesiąt osiem złotych dwanaście groszy, a wprowadza się nowe przedsięwzięcie pod nazwą Zagospodarowanie działki w sołectwie Pułazie. Kwota trzy tysiące sto sześćdziesiąt osiem złotych i dwanaście groszy oraz wprowadza się nowe zadanie inwestycyjne pod nazwą Budowa budynku mieszkalnego przy ulicy Leśnej trzydzieści tysięcy złotych, przebudowa budynku komunalnego przy ulicy Leśnej dziesięć tysięcy pięćset. Dział siedemset dziesięć Działalność usługowa zwiększa się o kwotę dziesięć tysięcy wydatki bieżące. Dział siedemset dwadzieścia Informatyka zwiększa się o kwotę trzy tysiące wydatki bieżące. Dział siedemset pięćdziesiąt Administracja publiczna zwiększa się ogółem o kwotę pięćdziesiąt jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa złote trzydzieści dziewięć groszy wydatki bieżące oraz dokonuje się przeniesień wydatków bieżących między rozdziałami i paragrafami. Dział siedemset pięćdziesiąt jeden Urzędy Naczelnych Organów Władzy Państwowej, Kontroli o ochronie prawa oraz sądownictwa dokonuje się przeniesień wydatków bieżących między paragrafami. Dział osiemset jeden Oświata i wychowanie zwiększa się o kwotę dwa tysiące wydatki bieżące oraz dokonuje się przeniesień wydatków bieżących między rozdziałami i paragrafami. Dział osiemset pięćdziesiąt dwa Pomoc społeczna zwiększa się ogółem o kwotę dziewięćdziesiąt dwa tysiące, w tym wydatki bieżące o kwotę dziewięć tysięcy oraz wprowadza się zadanie inwestycyjne pod nazwą Utworzenie Centrum Opiekuńczo-Mieszkalnego w Zarębach Kościelnych, kwota osiemdziesiąt trzy tysiące. Dział osiemset pięćdziesiąt cztery Edukacyjna opieka wychowawcza zwiększa się o kwotę dwadzieścia cztery tysiące czterysta czterdzieści sześć złotych wydatki bieżące. Dział osiemset pięćdziesiąt pięć Rodzina zwiększa się o kwotę cztery tysiące pięćset pięćdziesiąt trzy złote wydatki bieżące. Dział dziewięćset Gospodarka komunalna i ochrona środowiska zwiększa się ogółem o kwotę pięćdziesiąt sześć tysięcy sto złotych wydatki bieżące. Dział dziewięćset dwadzieścia jeden Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego zwiększa się o kwotę trzy tysiące osiemset złotych wydatki bieżące i wynagrodzenia. Dział dziewięćset dwadzieścia sześć Kultura fizyczna dokonuje się przeniesień wydatków bieżących na wydatki majątkowe w ramach Funduszu Sołeckiego w przedsięwzięciu pod nazwą Ogrodzenie boiska w Nienałtach Brewkach dwanaście dziewięćset dwadzieścia sześć osiemdziesiąt siedem, ogrodzenie urządzenia i urządzenia miejsca wielofunkcyjnego w sołectwie Kietlanka, kwota siedemnaście zero osiemdziesiąt osiem dwadzieścia sześć.
To, co pani skarbnik teraz przeczytała, to jakby te ustalenia nasze wcześniejsze, które te zmiany są tego konsekwencją.
To, co mówiłam, że poprzeno... Tak, tak, to poprzenoszone było zadań bieżących na majątkowe, żeby to y, już mogliśmy teraz przenieść.
Mhm. Oczywiście. Ale czy jakieś pytania Państwo mają jeszcze w międzyczasie? Coś przyszło do głowy? Nie widzę. W takim razie proszę o przegłosowanie uchwały.
piętnastu radnych za, przeciw nie widzę, wstrzymujących się nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została podjęta jednogłośnie. Zakończyliśmy blok czwarty. Blok piąty, odpowiedzi na pytania nie było. Przechodzimy do punktu szóstego. Sprawy różne i wolne wnioski. Proszę bardzo, czy ktoś chce w, tej, w tym punkcie zabrać głos? Proszę bardzo, pani.
Kto to wybiera i kto to sprząta?
Już my to zgłaszaliśmy też do, do, do.
Ja chciałem zgłosić drogę w Kępistych do wyasfaltowania, to znaczy tą drogę, która jest od pana Laskowskiego do Niemir, bo to jest, jest odcinek drogi pełnowymiarowej, bo ona po prostu ma wszystkie parametry i jest to droga, która by łączyła wszystkie tutaj miejscowości, jeżeli chodzi o Kępiste, Niemiry, Złotorię i dalej do Daniłowa. Tak, to, to jest najkrótszy odcinek i chodzi o to, że ona jest szeroka, bo ona tam ma dwanaście czy ileś tam metrów, ona jest taka jak potrzeba, po prostu nie trzeba żadnego wykupywania, nic absolutnie, po prostu tylko ją trzeba zrobić. Nie, nie, nie przez łąki.
Mogę powiedzieć, że to potrwa wiele lat, ponieważ samych dróg gminnych do budowy, jak ja tu kiedyś liczyłam, to mamy około dwunastu, plus drogi powiatowe, to mamy ze dwadzieścia dróg już takich w planie, które trzeba budować.
No ale pani wójt tutaj kiedyś proponowała tą drogę, co jest koło Mieleci, tam, żeby Niemiry połączyć.
Także
Ta droga jest tak naprawdę nie do zrobienia, a tamta jest jej po prostu nie więcej by było. Wyasfalt.
tamtej by było dużo więcej, bo ona przez całą wieś prawie przebiega, a ten odcinek, o którym ja mówiłam, no jest dużo krótszy, prawda? I już asfalt jest do końca wsi, kończy się, no i później biegnie przez łąki i znów do asfaltu gminnego dochodzi w Niemirach.
Kilometr, a tu kilometr.
No i tamta droga byłaby taka Przy...
No to ewentualnie tą.
Więcej uczęszczana jest.
Ja, ja nie mam nic przeciwko czy ta, czy ta.
Natomiast ta z tyłu, ona bardziej uczęszczana jest dla pól, dojazdowa do pól, do, do łąk.
I jest prosta i naprawdę, ale o co chodzi? Ona jest pełnowymiarowa. Także, że y, sprawa y, tej drogi, a tej to jest różnica po prostu finansowo.
Ja wiem, wiem. Ja bym chciała bardzo dużo budować, ale gmina może założyć tylko na jedną drogę do Funduszu Dróg Samorządowych w jednym roku do budowy, no i jedno może złożyć do F O G R u.
Mhm.
I mamy już taką kolejkę, ja, my możemy ją wpisać, tą drogę oczywiście, ale tak jak mówię, kolejka jest duża, a przede wszystkim bierzemy pod uwagę, gdzie ludzie mieszkają, gdzie musimy dzieci dowozić, no takie drogi najważniejsze.
Ja zgłaszam, co będzie dalej, no to po prostu decyzja jest tutaj.
Oczywiście, no mówię, no w kolejce może czekać, ale tak obiecuję, nie wiem, dziesięć lat.
No nie wiem.
To tak jak droga do to była robiona.
No a może będą jakieś dofinansowania? Może tam coś wcześniej.
Może będą jakieś dodatkowe dofinansowania, może nie będzie już, słuchajcie, no najważniejsze, żeby nie było
Tak, dodatkowe środki, tak. Może nie będzie.
Ja ją zgłaszam dlatego, bo pani wójt była mocno zainteresowana tą drogą, połączeniem Kępi z Niemirami, także że ja uważam, że tamta jest łatwiejsza po prostu.
kryzysu gospodarczego.
Może będzie tam czterysta metrów to maksymalnie, to można sprawdzić.
Ale jest dużo dłuższa, dużo, dużo dłuższa. Nie. Ona się zaczyna od państwa młodzianowskich, tam daleko, daleko biegnie, tyle co przez całą wieś, e, tak jak do, do państwa nowskich aż dojechać, to ile to jest dłużej?
Tak. Ale ta jest na łuku, tu się wydłuży.
Ogromnie, ona jest ogromna.
Ale to można sprawdzić, można sprawdzić po prostu.
Hmm. Weźmiemy do, pod uwagę, ale tak jak mówię, nie obiecuję bliskiego terminu realizacji.
Dobrze, czy ktoś z Państwa jeszcze ma jakieś sprawy?
To może jeszcze ja chwileczkę, na chwilę.
Proszę bardzo, Pani Wójt.
Taka y, dla Państwa radnych wiadomość, właściwie z ostatniej chwili. Koło gospodyń w Pętkowie postanowiło zorganizować taki festyn, który będzie przeznaczona zbiórka z tego festynu, pieniążki łącznie z Fundacją Się Pomaga i tu przy współpracy gminy i z innymi kołami gospodyń dla chłopca chorego na S M A z gminy Nur. No, terapia genowa kosztuje ponad dziewięć milionów. Ten chłopczyk ma kilka miesięcy, no czy parę miesięcy, a do drugiego roku życia musi mu to być podane. Wiem, że już tam była i pani Jaworowicz, czy będzie to też no, na skalę ogólnokrajową taka zbiórka, no bo zebrać przez ponad rok dziewięć milionów też nie jest łatwo. No i tutaj koło gospodyń w Pętkowie wczoraj było zebranie, na którym też byłam. Organizują szereg atrakcji, dużo ludzi, tak jak zespoły muzyczne, czy D J, bezpłatnie wszyscy występują. Będzie atrakcji dla dzieci trochę, tutaj pani radna też, też się angażuje, będzie ze swoim namiotem. No my jako gmina też z każdej strony tutaj co tylko możliwe będziemy wspomagać. No i zapraszam Państwa na ten festyn. Będą jeszcze zaproszenia, są w trakcie drukowania, bo oni jeszcze pewne rzeczy ustalają. To będzie w niedzielę trzynastego września Rozpocznie się o godzinie trzynastej mszą świętą, bo to jest parafia Zuzela, i później od czternastej do dwudziestej będą różne atrakcje, wystawa starych motocykli nawet będzie, będzie tam jakiś no, tir do pokazu, na przykład tam jak dla dzieci, będą bryczki, gdzie można będzie się przejechać. No i dużo, dużo atrakcji różnych dla dzieci. I, no i oczywiście Fundacja Się Pomaga będzie z puszką taką, gdzie będzie zbierać też datki dla, dla tego chłopca. Także no, zapraszam też Państwa na ten festyn. Naprawdę to jest taka ciekawa inicjatywa Koła Gospodyń, bo oni pierwsi jakby w to się zaangażowali i dużo też produktów różnych pozyskują, a to napoje, wszystko będzie na przykład można będzie sobie wziąć kawałek czy ciasta, czy kiełbaskę i wrzucić co łaska, prawda, dla tego chłopca. To będzie tak na tej zasadzie, prawda, że można sobie będzie zjeść coś i wrzucić jakiś datek dla tego chłopca, na przykład, no nie mniej niż dwa złote. No, można sto na przykład. No. <laughs> No ale takie minimum jakieś tam będzie określone. Tak, takie minimum. Tak jak kiełbaska pięć złotych kosztuje, to tu może być dwa złote, ale minimum dwa złote. Każdy może dać więcej. No po prostu taka rzecz naprawdę warta uwagi i oby pogoda dopisała. Zapraszam Państwa też na, na ten festyn z dziećmi, kto ma, z rodziną można przyjechać. trzynastego wrzesień, za dwa tygodnie w niedzielę. No i takie jeszcze, no właśnie w bibliotece i też w sklepie odzieżowym są zbierane zakrętki, ale w bibliotece dla tego chłopca Michasia, tak? Typowo już dla tego chłopca. Też jest zbiórka, no i tutaj ja właśnie zaraz porozmawiam z panią dyrektor biblioteka, też się myślę, że zaangażuje w ten festyn, przygotuje jakieś fajne konkursy dla dzieciaków. Już tutaj panie się kontaktowały ze szkołą, żeby też ze szkoły nasz, nasi uczniowie zaśpiewali, bo naprawdę pięknie śpiewają, więc na zmianę z dorosłymi mogą śpiewać. Będzie jakiś fajny zespół, ze dwie godziny grał charytatywnie. Wszystko bezpłatnie. Także no, no, no duża, duża inicjatywa naprawdę Koła Gospodyń w Pętkowie. No i, i, i tak jak mówię, warto chociaż na chwilę przyjechać do Pętkowa na, na, na tą niedzielę.
No jeszcze takie ogłoszenie. Tutaj mm, szczególnie strażacy poruszali taki problem, że konto, które mają na przykład w banku spółdzielczym, muszą opłacać i to zjada jakby część składek. Też koła gospodyń zakładały konta w innych bankach, bo tutaj dosyć drogo kosztowało prowadzenie konta. Napisałam takie pismo do zarządu banku i zarząd banku przychylił się do tej prośby i strażacy mają bezpłatne prowadzenie konta, a koła gospodyń tylko dwa złote. No tak przysłowiowo taką opłatę, no dwa złote tylko miesięcznie za prowadzenie konta. Także no przemyślcie, może tutaj jakby ktoś chciał przenieść, bo macie chyba tam w Banku Gospodarstwa Krajowego, czy jak? Palibank? Aha. Tam jest za darmo, tak. No właśnie, a nas, nasz bank brał takie opłaty jak od wszystkich i dlatego tutaj różne organizacje społeczne nie bardzo chciały zakładać konta. Za przelewy właśnie mają nie brać. Nie. Nie. No ale dwa złote to nie jest dużo, ale to już decyzja kół gospodyń, tak. Dla młodych gospodyń to nie jest problem, bo internetowo sobie przelewają, natomiast tam gdzieś starsze panie jak miały koło gospodyń, to dla nich był problem, bo trzeba było we dwie jechać do Ostrowi, żeby przelać te pieniążki, żeby coś załatwić w banku, no wolą na miejscu mieć. To takie właśnie małe ogłoszenie. No to dziękuję bardzo.